Po raz pierwszy w tym sezonie Elana i G K S Przodkowo spotkały się w trzeciej ligowej kolejce dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Pojedynek na Stadionie Miejskim rozpoczął się dla torunian znakomicie. Dzięki strzelonym w ostatnich minutach pierwszej części spotkania bramką Łukasza Zagdańskiego i Patryka Aleksandrowicza Elana schodziła do szatni, prowadząc dwa do zera. G K S nie zamierzał jednak łatwo się poddawać.
Może to banał, no ale powiedzieliśmy sobie kilka mocnych słów w szatni. Wyszła inna drużyna, ale w tych samych koszulkach, no i fajnie, że żeśmy to zremisowali.
Jednak drugą połowę meczu ponownie lepiej rozpoczęli gospodarze. Elana miała kilka fenomenalnych okazji do podwyższenia prowadzenia, brakowało jednak skuteczności. Co nie udało się torunianom, udało się graczom z Przodkowa. Sebastian Żołnowski dzięki trafieniom z sześćdziesiątej i dziewięćdziesiątej minuty dał drużynie z Przodkowa cenny remis.
Mieliśmy jeszcze te trzy cztery takie naprawdę dobre sytuacje, żeby strzelić te bramki. Straciliśmy bramkę kontaktową, no i ta ostatnia, no to już taka fatalny błąd, bo tu mogliśmy piłkę wybijać w dziewięćdziesiątej drugiej minucie obojętnie gdzie. No i na pewno szkoda tych punktów, bo jeden punkt nas w ogóle nie zadowala.
Po odbiorze tracimy piłkę, to napędzało rywala, w polu karnym prowadzimy i, i rywal nam odbiera. No, takich rzeczy nie można robić i to jest, to jest po prostu niedopuszczalne, przykre doświadczenie, ale no niestety nas tym razem dopadło.
Kilkadziesiąt godzin przed rozpoczęciem meczu w Przodkowie torunianie wiedzą doskonale, jak grają zawodnicy G K S-u. Warto dodać, że jest to gra niezwykle skuteczna. W rundzie wiosennej piłkarze z Przodkowa wygrali oba pojedynki, najpierw ogrywając Chemika Bydgoszcz trzy do dwóch, a tydzień temu pewnie pokonując Bałtyk Gdynia trzy do zera.
Kolejny trudny rywal i kolejny rywal, który swoją, swoją skuteczność opiera na stałych fragmentach, bo w tych dwóch meczach sześciu bramek strzelonych, aż cztery po stałych fragmentach, a że mają zawodników wysokich, e, więc sobie z tym radzą i to jest na pewno ich atut.
Trener Jerzy Cyrak podkreśla, że drużynie z Torunia nie pomaga opinia zespołu, który jest murowanym faworytem do wygrania rozgrywek. Piłkarze Elany muszą sobie radzić z presją i z rywalami, którzy oddają inicjatywę torunianom.
Ten mecz w Dom Świecie też pokazał, że pierwsza część to tak naprawdę my graliśmy w ataku pozycyjnym, to my musieliśmy się martwić, jak rozbić szyki rywala, który dziewięcioma i dziesięcioma zawodnikami dłuższymi fragmentami na swojej połowie się bronił. Także no, przebić się przez taką, przez taki mur rywala nie jest łatwym zadaniem.
Sobotni pojedynek w Przodkowie rozpocznie się o godzinie trzynastej. Relację na żywo przeprowadzi internetowa telewizja K P Sport.